20, rusza Olejnik.
Ależ agresywnie Olejnik teraz potężnie zaatakował gdzieś sierpowym, ależ dostał też trafił Wronek.
Trafił Wronek!
I będzie pierwsze liczenie w tym pojedynku.
Neutralny, neutralny, neutralny.
Ależ emocje!
Zaszumiało w głowie Olejnika. On zna to uczucie, natomiast wydarzyło się to ekspresowo.
Czy wstanie Tomek Olejnik?
Próbuje powrócić do tej walki, ale to są ciężary już w pierwszych sekundach.
Wstaje Tomek. Potężnie napuchnięte oko Tomka Olejnika. Nie wiem, czy państwo to widzicie, ale ten cios naprawdę doszedł czysto na głowę.
Są podbródki, lewa ręka w ruch i wydaje się, że koniec tego pojedynku się zbliża.
I
Zamknięty za podwójną gardą jest Olejnik. Stop, puść!
broni się Olejnik.
Stop!
Teraz mamy zwarcie, gdzieś przetrwał tą na ławnicy ciosów, ale pięknie również na różnych płaszczyznach bił Wronek. Pojawi się tam też cios gdzieś w okolice wątroby.
No i zobaczymy, jak to dalej będzie wszystko wyglądało. Wydaje się, że najgorsze ma już za sobą Olejnik, chociaż już krew spływa z nosa. Lewe oko napuchnięte, Wronek cały czas na tarciu. Dobry sierpowy.
No potężnie odczuł początek tego pojedynku Tomek Olejnik, jak widzimy.